Witaj na kanale Meta Reiki. Dziś mam dla Ciebie 70 afirmacji wdzięczności, które możesz stosować codziennie, aby wzmocnić poczucie wdzięczności i miłości w swoim życiu. Jestem wdzięczny za każdy nowy dzień, który daje mi szansę na rozwój. Doceniam wszystkie małe rzeczy, które przynoszą mi radość każdego dnia. Jestem wdzięczny za ludzi, którzy wnoszą miłość i światło do mojego życia. Dziękuję za zdrowie, które pozwala mi cieszyć się każdym dniem. Jestem wdzięczny za siłę, którą odkrywam w sobie w trudnych momentach. Każde doświadczenie w moim życiu, zarówno dobre, jak i trudne, przynosi mi lekcje, za które jestem wdzięczny. Doceniam miłość, którą otrzymuję i którą dzielę się z innymi. Jestem wdzięczny za spokój i harmonię, które odczuwam w sercu. Moje życie jest pełne obfitości, a ja jestem za to głęboko wdzięczny. Doceniam każdy oddech, który daje mi życie i siłę. Jestem wdzięczny za przyrodę, która otacza mnie pięknem każdego dnia. Dziękuję za możliwości, które pojawiają się w mojej drodze. Jestem wdzięczny za wsparcie, które otrzymuję od innych ludzi. Doceniam każdą chwilę ciszy, która daje mi wewnętrzny spokój. Jestem wdzięczny za swoją pracę i możliwości, jakie mi oferuje. Dziękuję za ciepło, które otacza mnie w moim domu. Jestem wdzięczny za moje ciało i wszystko, co dla mnie robi. Każdy dzień przynosi mi nowe powody do wdzięczności. Jestem wdzięczny za swoją kreatywność, która pozwala mi wyrażać siebie. Doceniam każdą osobę, która pomogła mi w mojej drodze. Jestem wdzięczny za mądrość, którą zdobyłem dzięki swoim doświadczeniom. Dziękuję za miłość, która mnie otacza i wzmacnia. Jestem wdzięczny za swoje umiejętności i talenty. Doceniam każdą chwilę radości i śmiechu, które przeżywam. Jestem wdzięczny za nowe możliwości, które pojawiają się w moim życiu. Dziękuję za przyjaciół, którzy stoją przy mnie w każdej sytuacji.
Jestem wdzięczny za możliwość rozwoju duchowego i osobistego. Doceniam każdy krok, który przybliża mnie do moich celów. Jestem wdzięczny za wiarę w siebie, którą w sobie rozwijam. Dziękuję za dar życia i za wszystkie lekcje, które ono mi przyniosło. Jestem wdzięczny za każdy posiłek, który mnie odżywia. Doceniam swoje zdolności do kochania i bycia kochanym. Jestem wdzięczny za przyjaźnie, które wzbogacają moje życie. Dziękuję za każdą chwilę spędzoną w zdrowiu i szczęściu. Jestem wdzięczny za piękno, które dostrzegam wokół siebie. Doceniam każdą okazję do nauki i wzrastania. Jestem wdzięczny za swoje marzenia, które motywują mnie do działania. Dziękuję za wewnętrzny spokój, który pomaga mi przechodzić przez trudne chwile. Jestem wdzięczny za cierpliwość, którą rozwijam w sobie każdego dnia. Doceniam każdą rozmowę, która wzbogaca moje życie i relacje. Jestem wdzięczny za wolność wyboru, którą mam każdego dnia. Dziękuję za miłość, którą mogę dzielić się z innymi. Jestem wdzięczny za swoją intuicję, która mnie prowadzi. Doceniam każdą chwilę, w której mogę odpocząć i zregenerować siły. Jestem wdzięczny za szczęście, które pojawia się w moim życiu w różnych formach. Dziękuję za wszystkie wyzwania, które uczą mnie wytrwałości i siły. Jestem wdzięczny za swoje relacje rodzinne, które dają mi poczucie przynależności. Doceniam chwile spokoju, które pomagają mi odnaleźć równowagę. Jestem wdzięczny za możliwość wzbogacenia swojego życia każdego dnia. Dziękuję za możliwość bycia tu i teraz, w pełni świadomym wszystkich darów, które mnie otaczają. Kocham i akceptuję siebie takiego, jakim jestem. Moje życie ma głęboki sens, nawet jeśli tego nie dostrzegam. Jestem ważny i mam znaczenie w tym świecie. Zasługuję na miłość, szacunek i szczęście. Każdy dzień przynosi mi nowe okazje do odkrycia sensu mojego istnienia. Jestem tutaj z ważnego powodu, a moje życie ma cel.
Zasługuję na miłość i uznanie od siebie samego. Moje istnienie przyczynia się do dobra w świecie. Jestem w stanie dawać i otrzymywać miłość w zdrowy, pełen szacunku sposób. Moja unikalność czyni mnie wyjątkowym i potrzebnym. Każde doświadczenie, które przeżywam, wzbogaca mnie i pomaga mi odkryć swój cel. Z każdym dniem uczę się kochać siebie bardziej i głębiej. Moje życie jest pełne sensu, nawet jeśli czasem nie widzę całej drogi przed sobą. Jestem wartościowy i zasługuję na wszystko, co najlepsze. Moje serce jest otwarte na miłość, a ja sam jestem źródłem miłości dla siebie. Jestem tu, aby spełniać swoje marzenia i wnosić coś cennego do świata. Moja obecność jest istotna dla innych, a ja wpływam na świat wokół mnie. Każdy dzień jest kolejną okazją do odkrywania głębszego sensu mojego życia. Zasługuję na to, aby żyć pełnią życia z radością i pasją. Jestem w pełni gotów zaakceptować, że moje życie jest wartościowe i ma cel. Namaste.